Cześć, w tym wideo pokażę Ci, jak wygląda nasz uszak Melaren. Więc Melaren charakteryzuje się tym, że ma na oparciu romby, przeszyte romby, dość głębokie tutaj wszycia. A poza tym jest jak każdy nasz inny uszak, czyli ma bardzo miękką piankę na oparciu. Oparcie jest na pasach tapicerskich, wysoko odbojną piankę HR grubą na siedzisku. Siedzisko jest wyciągane, tutaj można odpiąć ten rzep. Pod spodem są sprężyny faliste. Na podłokietnikach również duża warstwa pianki, aby było wygodnie siedzieć, opierać się, żeby się tutaj nic nie działo w przyszłości, żeby się nic nie odgniatało. I sytuacja na uszach taka sama, żeby te uszy w uszaku były miękkie, a nie twarde z samej dechy. Dlaczego? No bo fajnie sobie usiąść w uszaku, położyć na tę głowę i mieć coś miękkiego, a nie tylko coś twardego, co się wgniata. Warto zauważyć, że bardzo pilnujemy tutaj wykończenia naszego uszaka, aby te zakładeczki były równe i było ich tyle samo z jednej i z drugiej strony, żeby one wyglądały estetycznie. I tak samo jest na podłokietnikach. Tutaj te zakładki, żeby równe, ładnie wywinięte. Poza tym wykończenie tutaj materiału w miejscach, których nie widać na pierwszy rzut oka. Ciągniemy taki sznurek otapicerowany aż tutaj przez plecy, żeby to wyglądało ładnie, również z tyłu, gdyby on stał gdzieś w otwartej przestrzeni. Nóżki tutaj są skandynawskie, jednak one są oczywiście do wyboru. Na tym konkretnym uszaku mamy materiał Magic Velvet, jednak wykonujemy uszaki w każdym materiale, zamówcie sobie próbki i wtedy na własne oczy zobaczycie, który materiał Wam najbardziej odpowiada. Najczęstszym wyborem jest materiał piano, na przykład piano 3. Z tej perspektywy widać, jak ładnie on jest wygięty z tyłu, żeby było wygodniej. No i jak jest wykończony. Dokładnie chodzi mi o tą ukrywający sznurek, żeby tutaj nie było nic widać, wszystko jest zakryte ładnie. A dla tych, co dotarli już do końca wideo, tak, ta poduszka na siedzisku jest gratis do fotela. Nie ma tego nigdzie w informacji na aukcji, w opisie produktu, na stronie nigdzie nie ma takiej info. Jednak do każdego uszaka szyjemy specjalnie gratisową poduchę w kolorze uszaka, taką podlędźwiową. Takie coś jak tutaj ładnie, gęsto wypchana, miękka poducha, superowa. Mam nadzieję, że Was nie rozczarowałem, nie zniszczyłem Wam niespodzianki, no ale trudno, teraz już wiecie.